Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Codename Panzers z fazy pierwszej z kampanii niemieckiej. No i tak, ostatnio Hans był na urlopie i niestety mu przerwali, skrócili ten urlop, ponieważ musieliśmy rozwalić Wilka, czyli jakiegoś tam przywódcę serbskiego z partyzantów. No i udało nam się, chociaż tam żeśmy stracili z jeden oddział. Ale dzisiaj, no co, zobaczymy, jakie kolejne poczynania będzie miał Hans. Bo chyba będziemy musieli się znowu z Rosjanami zmierzyć. Wrócił z urlopu. No i co, zobaczymy. Zobaczymy, co tam dalej.
5 kwietnia 1942 roku. Nasza jednostka stacjonowała na południe od Suchiniczy. W ten piękny wiosenny dzień okazało się, że po raz pierwszy od dawna los się do mnie uśmiechnął. Dostałem list z Polski, przywieziony przez kuriera, a wysłany przez naczelne dowództwo niemieckie w Krakowie. Wielka koperta była oklejona znaczkami, co oznaczało, że przesyłano ją z miejsca na miejsce. Znalazłem w niej mniejszy list. Maria napisała z Witkowa. Został napisany 2 tygodnie temu. Biedaczka. Pewnie nie wiedziała, dokąd go wysłać, dlatego zaadresowała go na moje nazwisko i wysłała do sztabu w Krakowie. Cały trząsłem się z przejęcia, gdy wyjąłem pomiętą kartkę z koperty i zobaczyłem staranne pismo Marii. Moja radość szybko minęła, kiedy przeczytałem, że ciotka Bolejka zmarła. Ale Maria miała się dobrze. Pracowała na poczcie w Witkowie. Ach, jak bardzo pragnąłem ją ujrzeć. Jak bardzo chciałem spacerować z nią w promieniach wiosennego słońca, siedzieć w ogródku małej kafejki, rozmawiać albo po prostu spędzić chwilę na ławeczce w parku. Ach, jakie to byłoby piękne. Radzieckie wojska przełamały linię frontu kilka kilometrów od nas. Rosjanie zajęli niewielki węzeł kolejowy, blokując nasze linie zaopatrzenia.
No i proszę, Rosjanie kontratakują. Widać, że od razu jaka zmiana <laughs> głosu. Tutaj o tej Marii wspomina parę odcinków temu, co jak było oblężenie Warszawy. Pewnie to jest jego dziewczyna, tak myślę. I no zobaczymy, Rosjanie, kurczę, zablokowali nasze linie zaopatrzenia. No zobaczmy. Kolej Suchinichi. I trzeba będzie odbić rejon węzła kolejowego, przełożyć zwrotnicę torów, zabezpieczyć przejazd pociągu transportowanego na południe i opanować most kolejowy, także sporo.
No i proszę, mamy nowe czołgi. Marder 2. Kiedy rosyjskie czołgi T-36 oraz KW-1 w 1941 roku zdominowały front wschodni, Wehrmacht pilnie poszukiwał mobilnych dział przeciwpancernych. No proszę. I co mamy jeszcze? Sztuga i pancer F2. Ok. Weźmiemy, sprzedamy snajperów, wystawimy sobie sanitariuszy. Na pewno zamienimy wszystko na F2, ponieważ tyle samo damage'a to zadaje. Także śmiało taką akcję możemy zrobić. Bizony tylko sobie zostawię, bo one są naprawdę mocne. Także to sobie zostawimy. Jeszcze się zastanawiam, czy coś by się przydało nam. Te armaty to raczej nie. Nie, no myślę, że podziałamy tak na spokojnie w miarę. Dobra, czy coś potrzebujemy jeszcze? Tu mają z tym sprzętem. Nie, myślę, że powinno nam to wystarczyć. Możemy jeszcze jeden czołg kupić. Tak na wypadek, jakby Rosjanie nas jakoś przygrzmocili nam. Dobra, to co? Lecimy.
Panie poruczniku, Rosjanie wysadzili most.
Wie lautet der Befehl?
No proszę.
Also, los geht's!
I Ruscy ładnie to zdobyli.
Also, los geht's!
Fajny filmik.
Hier, Herr Kommandant. Okay. Wie lautet der Befehl?
Bierzemy od razu tutaj czołgi
Okay. Vorwärts, Kameraden!
do zabawy przeciwko
Aufgabe klar.
Zu Befehl. Dort werden sie mich nicht entdecken.
Aufgabe klar!
ruskim. I musimy co? Zdobyć to, rozumiem. Okej. No trzeba będzie zabezpieczyć sporo terenu.
Wie lautet der Befehl? Die Fahrt kann losgehen. Aufgabe klar. Vorwärts in Richtung Zielpunkt.
Wyjedziecie.
Ja, okay. Wie lautet der Befehl? Bitte?
Tych też tutaj poślemy.
Wir befinden uns unter Beschuss. Und nun?
Wyruszamy!
O,
Wer ist da vorn?
co tu mamy?
Celuję.
T26.
Zaczynajmy.
Dobrze, w kupie siła.
I ognia!
Rozwalcie ich.
Naprzód! Okej.
Lecimy, lecimy.
Wyruszamy. Zaczynajmy.
No, tu jeszcze są jednostki.
Ognia! W drogę! W drogę! Wyruszamy.
Bardzo dobrze.
Uruchomić silnik.
Lecimy teraz tu.
Hier, Herr Kommandant. Aufgabe klar.
Niech też lecą.
Możemy zaczynać. Naprzód! W drogę!
Zobaczmy, co tu jest. Z lotnictwem.
Uruchomić silnik. Naprzód!
No i niech jadą, niech jadą.
Hier, Herr Kommandant.
Wy też możecie tutaj.
Vorwärts in Richtung Zielpunkt.
Dalej! Okej. Przydałby się nowy rozkaz. Naprzód! Dawaj!
Wie lautet der Befehl? Wir werden angegriffen. Feind in Sicht.
O.
In Deckung. Bitte?
Przydałby się nowy rozkaz.
Dobra, panowie, ciśnijcie.
Ich warte auf Anweisungen. Bitte?
Ja, die Fahrt kann losgehen.
Bitte?
O kurde, ale nam przywalili.
Jawohl.
Wir befinden uns unter Beschuss.
To mi się nie podobało.
Los!
Dalej!
Unter Beschuss!
No, panowie, jedziemy.
Czekam na nowy rozkaz.
Bitte? Die Fahrt kann losgehen. Feuer frei!
Bronić, bronić, dawać tu czołg. Bizony.
Fahrzeug meldet sich.
Feind in Sicht. In Deckung. Wir werden angegriffen.
O kurde. O, w mordę. Katiusza.
Dalej!
Wir werden angegriffen.
My Katiusz nie lubimy. Ej.
Wie lautet der Befehl? Bin getroffen!
Panowie, dawać.
Ja, zu Befehl.
Fahrzeug meldet sich. Wir befinden uns unter Beschuss.
Walnijcie tam, tu. Tu uważajcie.
Dort werden sie mich nicht entdecken.
Wir befinden uns unter Beschuss.
No ładnie.
Fahrzeug meldet sich.
Bin getroffen!
Dalej! W drogę!
Okay.
Ale klepią, ja cię kręcę.
Bitte? Werden beschossen!
Befehl? Okay.
Ich warte auf Anweisungen. Feind in Sicht! In Deckung!
Rozwalcie tą Katiuszę, serio.
Fahrzeug meldet sich. Wie lautet der Befehl?
Ich warte auf Anweisungen.
Dobra, uff.
Vorwärts, Kameraden!
Co za ruskie.
Fahrzeug meldet sich.
No, grubo, grubo, powiem wam.
Befehl? Also, los geht's! Also, los geht's!
Zapalaj silnik. Musiałbym tam dolecieć.
Ich warte auf Anweisungen.
Okej.
Hier, Herr Kommandant. Also, los geht's!
Możemy zaczynać.
Dobra, zobaczmy.
Moi ludzie są doskonale wyszkoleni.
O kurde.
Oh Gott, ich wurde getroffen!
Unter Beschuss!
Ten dostaje.
Ruszajmy!
O kurde. Tu i tu. Tyle jednostek.
Tak.
Ustawiliśmy szpice!
No i co?
Naprzód!
Trochę nie ogarniam.
Już idę! Tak.
No niby żeśmy opanowali tu ten teren. Co?
Muszę uważać. W drogę!
O, jedzie coś, dobra. Jedzie sobie ciuchcia.
Und nun? Die Fahrt kann losgehen. Befehl?
Hier, Herr Kommandant.
Los!
Vorwärts in Richtung Zielpunkt.
Jeden żeśmy zniszczyli tu budynek.
Fahrzeug meldet sich.
<laughs> Możecie naprawić.
Hier, Herr Kommandant.
Los, Bewegung!
Co tam? Opanuj. No dobra, no chyba, że się to udało.
Wo sind die Verwundeten? Ich helfe dir.
Okej.
Befehl?
Dobra, lecimy w takim razie tu.
Możemy zaczynać. Ruszajmy!
Bitte?
Widzę, że
Vorwärts in Richtung Zielpunkt!
trochę posiłków wezwali.
Okay.
Dobra, panowie, dawać, dawać.
Und nun?
Dalej! Ruszajmy!
Pociąg nie może zostać zniszczony. No dobrze, dobrze.
Und nun?
Rozumiem.
Fahrzeug meldet sich.
Wir werden angegriffen!
Naprzód!
Ciśnijcie ich.
Okay.
Feuer frei!
Vorwärts in Richtung Zielpunkt!
Dawać więcej maszyn.
Czekam na nowy rozkaz.
Feuer!
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Feuer!
Atakują nas!
Rozwalić ich.
Ja?
Dawać, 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 panowie.
Der Tod soll euch holen!
No nie no, zostawcie nam tu ten... Kurde. Dawać tych w takim razie tu.
Los, Bewegung!
Wer ist da vorn?
O kurde, tego nie zauważyłem.
Wir werden angegriffen!
Und los! Und los!
Uciekać, panowie.
No, czyli klepią z czegoś tu.
Bewegung!
Zaczynajmy!
Mają tu, widzę. O kurde.
Und nun? In Ordnung.
Werden beschossen!
O, w mordę, nie, nie, nie.
Sanitäter, hierher! Vorwärts, Kameraden!
Befehl?
Naprzód!
Die Fahrt kann losgehen.
Los, Bewegung!
To nie pykło.
Okay.
Wie lautet der Befehl?
Kurde, ale mocno w nas tutaj uderzają.
Befehl?
Wszystko idzie zgodnie z planem. Boże, ale nam dołożyli!
No ta.
Ja. Aufgabe klar.
Dawajcie, ciśnijcie w nich tu.
Werden beschossen! Der Tod soll euch holen!
Mocny to T-34, ja cię kręcę.
Okay. Los, Bewegung! Der Motor steigt bald.
Atakują nas!
O kurde, niedobrze.
Die haben uns im Visier. Und los!
Aleśmy wpadli tu.
Bewegung!
No brak wsparcia.
Hilfe! Ja, bitte?
No szkoda, szkoda. Cały oddział poszedł się zsypać.
Jestem gotów.
Feuer frei!
A tutaj czołgi mogłyby spokojnie.
Hier, Herr Kommandant.
Jestem pod ostrzałem!
Vorwärts in Richtung Zielpunkt!
Pomóżcie Hansowi, bo przecież
Trafili mnie!
ciśnijcie.
Vernichten!
Moi ludzie to znakomici żołnierze.
Myślałem, że mniejszy tutaj będzie opór.
Feind in Sicht!
Przydałyby się lepsze czołgi.
In Deckung! Befehl?
O kurde!
Werden beschossen!
Dobra.
Do ataku!
Und Schuss!
Kawuk. Dwójka.
Vorwärts in Richtung Zielpunkt.
Tu nie przelewki.
Wir haben zu wenig Munition.
Werden beschossen!
No dawajcie, dawajcie panowie, bo
Jestem gotów.
Fahrzeug meldet sich.
Verstanden.
srogo przywalili tym.
Fahrzeug meldet sich. Also, los geht's!
A tu co się dzieje?
Oh, du hast mich entdeckt.
No rozwalcie to.
Wer braucht meine Hilfe?
Unter Beschuss!
Okej.
Bitte?
Udało się jakoś. I teraz co?
Werden beschossen.
Aha, musimy to zdobyć. No czaję, czaję.
Wie lautet der Befehl?
Los, Bewegung!
Wo sind die Verwundeten?
Dawajcie tu.
Lasst mich durch! Ich bin Arzt!
Amunicja by nam się przydała.
Geht klar.
Ja, vorwärts geht's!
Wie lautet der Befehl? Schon unterwegs.
Dawać tu. Myślę, że chyba tutaj by nam się udało. Bo z tej strony to bez sensu.
Wie lautet der Befehl?
Trzeba przede wszystkim naprawić te pojazdy.
Aufgabe klar.
Gdzie my tu jeszcze coś mamy? Czy oni nam zniszczyli to? Mieliśmy jeszcze jedno wsparcie. O, tu w ogóle był jeszcze bizon.
Fahrzeug meldet sich. Aufgabe klar.
A nie, tu jest.
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Okej.
Zaczynajmy!
Ja? Und nun?
Dawać, dawać.
Und nun?
Moi ludzie to znakomici żołnierze.
W tą stronę, panowie.
Okay.
Na co czekamy? I dawaj!
I jedziemy. Wy też.
Fahrzeug meldet sich. Schon unterwegs.
Jedziemy tu.
Wie lautet der Befehl? Okay.
Tutaj.
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Ich warte auf Anweisungen.
Wsparcie. No trochę powiem wam, źle zagrałem z tym, nie ukrywam.
Wie lautet der Befehl? Okay, ich warte auf Anweisungen.
Mogłem lepiej to zrobić.
Hier, Herr Kommandant.
Dobra, niech jadą na razie tu.
Ruszajmy!
Ciekawi mnie, co oni tutaj w ogóle będą mieli.
Und nun? Los, Bewegung!
Ruszać, ruszać.
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Dlatego ja zawsze wolę w grach mieć jakieś mocniejsze maszyny, ale ich mniej mieć, niż dużo i słabych, bo później tak to wygląda.
Wie lautet der Befehl? Vorwärts in Richtung Zielpunkt!
Hier, Herr Kommandant.
Dawajcie.
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Okej, w drogę!
Und nun?
Los, Bewegung!
4 pancer czwórki, no dobrze, dobrze. Tygrys by nam się przydał, to tygrysem to byśmy
Befehl?
Okay.
im przywalili. W ogóle snajper by się też przydał.
Er ist verletzt. Von dort aus habe ich alles im Blick. Sniper ist bereit.
No i co? Nikogo tu nie ma?
Moi ludzie to znakomici żołnierze.
Aż podejrzane. Było jakieś działko.
Muszę uważać. Ruszajmy!
Ło, ale tu kurde widzę, że z tą wodą.
Ruszajmy! Naprzód!
I co? Musi tu ktoś być, nie chce mi się wierzyć.
Zaczynajmy!
Wie lautet der Befehl? Unter Beschuss!
O, już są, dobra.
Wer ist da vorn?
Ognia!
Dawać, dawać.
Ognia!
Dobrze.
Ognia!
Bardzo ładnie.
Und nun? Also, los geht's!
Jeszcze coś? A, piechota dużo.
Nie wjadę tam.
Befehl.
Dużo piechoty.
Hier, Herr Kommandant.
Możemy ten rozpoznawczy pojazd.
Musiałbym tam dolecieć.
Nie wiem, gdzie go znowu też mamy. Niestety tu
Nie można się tam dostać.
Los, Bewegung!
czegoś takiego jak...
Okay.
Chociaż nie, moglibyśmy ich oznaczyć w sumie, by było mi znacznie łatwiej.
Vorwärts in Richtung Zielpunkt!
Wie lautet der Befehl? Los! Vorwärts, Kameraden!
Wszystko idzie zgodnie z planem.
Los!
Dobra.
Bitte, ich warte auf Anweisungen. Okay.
Dawać, dawać tu wszystkich.
Ja? Befehl?
No, tu się powinno nam udać bezproblemowo
Możemy zaczynać.
Los, Bewegung! Und nun?
sforsować to.
Okay.
Okej, parę armat. No, za dużego tu wsparcia nie mają.
Bitte? Wie lautet der Befehl? Hier, Herr Kommandant. Wie lautet der Befehl? Bitte?
Przydałby się jakiś żołnierz z
Aufgabe klar.
tym, żebyśmy zwiat po prostu.
Sniper ist bereit. Dort werden sie mich nicht entdecken.
Możemy zaczynać.
Chodźcie.
Ruszajmy.
Okay.
Wie lautet der Befehl?
Wy też tu chodźcie.
Schon unterwegs.
Die Fahrt kann losgehen. Aufgabe klar.
Tu nikogo nie ma.
Vorwärts, Kameraden!
Wie lautet der Befehl? Okay.
Schon unterwegs.
Dobra, jedziemy.
Zaczynajmy!
Szybciutko wybiegniecie. No tutaj nie ukrywam, że trzeba było się śpieszyć. Te 5 minut to wcale, wcale niedużo tego czasu.
Ich warte auf Anweisungen. Vorwärts geht's!
Tu niech ci się poleczą. O kurde. Tu ile piechoty.
Możemy zaczynać. Ruszajmy!
Dobra, na razie nie chcę tu atakować. Chcę zobaczyć, kto tu w ogóle jest.
Ich warte auf Anweisungen. Aufgabe klar.
Autozapis, spoko.
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Bizony niech tutaj mi wspomogą.
Vorwärts, Kameraden! Vorwärts, Kameraden!
Co, biegnie ta piechota? Biegnie, dobra.
Hier, Herr Kommandant.
Jestem gotów.
Ich warte auf Anweisungen.
Tutaj proszę tak się porozstawiać.
Okay.
Ale ładnie. Muszę przyznać, że no naprawdę przywalili nam.
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Jakby mieli więcej tych T-34, to
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Aufgabe klar.
nie tak prosto.
Wie lautet der Befehl?
Hier, Herr Kommandant.
Dobra, chodźcie tu.
Vorwärts in Richtung Zielpunkt.
Tym razem zrobimy atak trochę może z daleka.
Sniper ist bereit.
Chodźcie, chodźcie.
Dort werden sie mich nicht entdecken.
No tak to jesteśmy ładnie, mocno tu. Linia taka.
Ich warte auf Anweisungen.
Wer braucht meine Hilfe?
Dort werden sie mich nicht entdecken.
Dawać, dawać.
Oh, du hast mich entdeckt.
No oni dużo widzą. O.
Befehl? Attacke!
Cisnąć ich. Teraz piękna linia.
Ich sehe dich. Du siehst mich nicht.
Mein Arztkoffer steht schon bereit.
Dawajcie, uleczcie ich.
Bin getroffen!
Dalej!
No, co jest, panowie?
Ognia!
Unter Beschuss!
Und nun? Und Schuss! Die Fahrt kann losgehen.
Dobrze.
Befehl?
Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Ich muss noch etwas näher ran.
Ciśnijcie ich. O, tu są snajperzy.
Ich hab dich im Visier.
O, jak ładnie im tu.
Oh, du hast mich entdeckt. Du stehst auf meiner Liste.
Ich warte auf Anweisungen.
Jedziecie, panowie.
Los, Bewegung!
Czekam na nowy rozkaz.
O kurde. No nie chciałbym was stracić.
Ich muss noch etwas näher ran.
Was ist passiert?
Fahrzeug meldet sich.
Moi ludzie to znakomici żołnierze.
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Schon unterwegs.
Befehl?
Dobra.
Wer ist da vorn? Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Befehl.
Wjeżdżamy tu ostro. O, tu widzę, że są.
Attacke! Fahrzeug meldet sich. Wir befinden uns unter Beschuss. Attacke!
Wir haben zu wenig Munition.
Dobra, wycofywać się panowie, bo wy to jesteście
Schon unterwegs.
Ja? Aufgabe klar.
easy cele.
W drogę!
Bin getroffen! Die Fahrt kann losgehen.
Okay. Hier, Herr Kommandant.
Ktoś do nas strzela!
Wer ist da vorn?
Dawać, dawać panowie do przodu.
Okay.
Czekam na nowy rozkaz.
Rozwalcie ich.
Okay. Feuer! Unter Beschuss!
Ci się nawet nie odwrócili, co mnie zadziwia.
Angriff!
Tu wzięli naszą niemiecką armatę.
Befehl. Bin getroffen!
Dobra.
Attacke!
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Okej.
Hier, Herr Kommandant.
Zwiali.
Befehl.
O, ci jak dostali w ogóle.
Schon unterwegs.
Oh, du hast mich entdeckt. Ich suche mir ein neues Versteck.
Ich warte auf Anweisungen. Los!
Poproszę o naprawę.
Aufgabe klar.
Bitte?
Los, los, los! Die haben mich getroffen!
Dawać, dawać ich.
Oh Gott, ich wurde getroffen!
Hier, Herr Kommandant.
Wer ist verletzt?
Rozwalcie ich. No i ładnie. No i co?
Hier, Herr Kommandant.
No, chyba nie zabezpieczyliśmy do końca tego terenu, widzę.
Fahrzeug meldet sich. Also, los geht's! Los!
Oh, du hast mich entdeckt.
Zobaczcie może w tym, czy...
Befehl?
Was ist passiert?
Und nun? Wir befinden uns unter Beschuss.
O, jeszcze tu coś jest. Kto tutaj?
Vorwärts, Kameraden!
Jakieś ukryte działa w lesie?
Okay. Also, los geht's!
Ta.
Feind in Sicht! In Deckung! Werden beschossen!
Na co czekamy?
Vorwärts, Kameraden!
Moi ludzie to znakomici żołnierze.
Dawać panowie.
Unter Beschuss!
Pomóżcie tu.
Befehl?
A to dobre akurat, że naprawili ten most. O, super. Bez strat? No straciliśmy. No to dziwne jest akurat. Ale powiem wam, ciekawa misja, fajna, tylko że tak szybko to mostu mi się nie chce wierzyć, żeby zbudowali. No bez przesady, kurczę. No ale dobra, to jest gra, więc nie ma co. Fajna misja mimo wszystko. Jeszcze Kawuk był dwójka. Zobaczymy, gdzie teraz. Także co, jeśli się podobało, możecie stawić lajka, śmiało komentujcie. Zawsze wam odpowiem i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hejka!